Cześć, z tej strony Raon, witam was w kolejnym odcinku Enslaved Odyssey to the West. E, jesteśmy już prawie przy tej wieży. Ona jest praktycznie tutaj za, e, po drugiej stronie chyba, po drugiej stronie tej przepaści. Tylko teraz e, problem mam taki, że nie wiem, gdzie iść. E, gdzieś tu musi być, kurczę, jakieś przejście, tylko gdzie? No właśnie. Trip siedzi tam ukryta gdzieś w tym, tym, no, w jakimś pudle. Pudle, no jakiejś tam skrzyni. Monkey kazał jej tam siedzieć, aby no po prostu czekała na nas, aż e, zrobimy tu jakieś przejście właśnie. Musimy się dostać na drugą stronę tej przepaści, tylko właśnie. Jak? Gdzieś musi być po ścianie wejście, ale z której strony to nie mam pojęcia. Nic tu teraz nie widzę. Tutaj może coś jest, co? O! Chyba znalazłem coś. Dobra, chyba dobrze idziemy. No pięknie, pięknie. Tam, tam jest coś, okej.
This is scary. I don't like this.
They'll be fine. Just let me concentrate on climbing.
Dobra, mamy się skupić na wspinaniu. Ło, a ty skąd się tu wziąłeś? Ale jeden to zaraz pójdzie się jebać. No i zajebiście, jeden poszedł. Teraz tak, tu jest przejście, zajebiście. Kolejny, ja pierdzie... O ja, co to jest? Electromech, Fireballs of energy that should be avoided. Aha, strzela jakimiś kulami energii, które powinny być... których powinniśmy unikać. Wow, aha. Tak to działa, stunuje nas po prostu na chwilę. Stun na niego chyba nie działa w ogóle. Dobra, chyba będziemy musieli się zająć... Aj! Z bliska nim. Aha, elektryczne mechy są mm, odporne na stun. Czyli dobrze, czyli nic im nie zrobimy. E, ale dobra, jakoś poszło. Tutaj jest wejście znowu. Czy dobrze ja idę? Widziałem tu kilka dróg, ale... Aha. Tutaj... Nie, tam dalej chyba nie ma nic. Tu chyba były tylko te kulki doświadczenia. Tutaj coś jest. Hmm. Zobaczmy jeszcze tam niżej, bo tam chyba też coś było. Tak mi się zdaje przynajmniej. Stąd przyszliśmy. Aha, tu jest coś właśnie. Też kulki, ale czy tu jest jakieś przejście? Tam nie.
Hmm, kurczę. Zaraz, może coś ominąłem jeszcze raz. A tam na górę, czy tam nie wejdę? Nie, tam nie. A w bok też tutaj nie da rady. Kurczę, no. Tędy też tutaj nic nie da rady. Stamtąd przyszedłem, to nie. Na dół nie zejdę, bo tam jest za wysoko. Za duża przestrzeń, żeby tam się zjebać i pozabijać. Kurczę, no gdzieś tutaj, gdzieś ewidentnie trzeba po tych murkach przejść, ale gdzie to nie mam pojęcia. No tutaj jest kolejne do złapania. Hmm. No ale tu byłem. Kurczę. Hmm. No ta wieża, kurczę, ten dźwig jest właśnie po lewej stronie, czyli w tamtą stronę mamy się, musimy się dostać. Czekajcie. Czy tam na dole nie było czasem przejścia właśnie? Czekaj, zaraz zobaczymy. Kurczę, tu jest. No tak. Chyba tędy, tak mi się zdaje. Innej drogi nie widzę. Eee, dobra. Chyba tak. I w tą stronę. Tak, tak, w tą, bo tam już widzę coraz bliżej są te metalowe bele. Wow, wow, wow. Dawaj, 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 do góry, do góry, bo to zaraz padnie. No i dobra, jesteśmy na górze. Teraz trzeba... Wow, tu jest pełno robotów. Kurczę mać, nie mam jeszcze... Aj, tylko stun jest. Aj, murek pada. Co, mam tam na pałę lecieć? No, chyba nie mam wyboru. Zaraz za tamtą osłoną się schowamy.
Kurczę, te murki też długo nie wytrzymają. Czy się naładuje osłonka? Dobra, jest. Lecimy dalej. Aj. Gdzie jest teraz wejście jakieś? Tam są jakieś rurki. No stun mi dają, kurczę, ale mi potrzebna jest plazma. Ta do atakowania. Jedynie tylko to jest tyle pomaga... Kurczę, jeszcze nie trafiłem. Jedynie to tylko tyle pomaga, że na chwilę ich... Co jest? Kurczę, kontroler, kontroler mi, baterie mi padły. E, chwilka, chwilka, zaraz zmienię. Kurczę, nie miałem w którym momencie padnąć. No, jeszcze chwila. No, dobra, wracamy. Ale mi ściachali życie. Yy, tam jest, kurczę, teraz yy, przy samych robotach dopiero jest, widzę tam amunicja. Było życie, ale dobra, zajmiemy się tym robotem. Dawaj, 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 zaraz padnę. Yy, weźmy życie i amunicję jeszcze. I na górę. Tam był chyba dwa tylko, tak? Znaczy trzy ogólnie, tak mi się zdaje, już <laughs> nawet nie pamiętam. A jeszcze nie... Ja pierdzielę, jeszcze nie trafiłem. Trzy są chyba tutaj na górze. Nie, dwa. Jeszcze jeden tylko. No dawaj, dawaj, bo zaraz padnę. Kurczę, no traf go. Patrz, jak skubany ucieka.
Coś jeszcze strzela? A nie, to jego ręka ta. <laughs> E, czekajcie, czekajcie. Życie się przyda. Ale dobra, w końcu. E, udało się ich załatwić. O, kolejne tutaj jakieś e, wspomnienia chyba, ale nie wiem, co to jest w ogóle. Co to było? Kurczę, o co chodzi z tymi wspomnieniami? Nie mam pojęcia. Nie przeszłem tej gry, już mówiłem właśnie wcześniej. Całej nie przeszłem.
Monkey, what just happened?
It's just uh, another one of those headband glitches.
Właśnie, nie przeszłem tej całej gry. Ten moment jeszcze pamiętam, chociaż kurczę, tutaj trochę z kumplem na pół graliśmy. Eee, ale dobra, no tam jeszcze trochę dalej. Bodajże chyba do siódmego, ósmego chaptera doszłem.
Okay, I'm at the top of the building. I'm nearly at the metal tower.
Ale mniejsza z tym. Dobra, docieramy już pomału do e, tej wieży. Tam już widzę chyba przejście nawet na nią. No tu jest jeszcze jeden. No, mało brakowało, by zaraz kurczę posiłki wezwał, ale dobra, udało się go rozjebać. Teraz tylko tak, e, tam jest chyba, tamtędy wejdziemy. Tak, jesteśmy na miejscu. Przeskoczę tam? A jak, kurczę, ja bym nie dał rady. Wow! Spokojnie, kurczę. Dawaj, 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 do góry, do góry. Jesteśmy na miejscu.
I think I can knock this metal down to make a bridge.
Aha, ten metal zrzucić po prostu, żeby utworzył most. To o to chodzi. Eee, tutaj jest coś.
I thought I told you to stay put. Hey, Trip, can you hear me?
Monkey, help.
What's going on?
It came out of nowhere. I, I was just looking around and...
Whoa, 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 whoa. Just calm down and tell me exactly what happened. Don't bother, just...
Co to jest?
It's a dog.
Pies?
Can't fight it. Just, just keep still. Don't move, and whatever you do, don't make The sound.
O kurwa.
Okay. I'm coming to get you.
Ale spokojnie. No jest dosyć duży.
Hey! Ah!
Żebyś się zjebał. Pięknie, właśnie o to chodziło.
Hey, Trip! Use the stuff I dropped to get across. That thing won't stay down for long.
Okay. Monkey! Monkey, hurry! It's climbing up!
Hang in there.
No nie gadaj, że ten pies jeszcze.
I'm on my way.
Eee, dobra, dobra. Gdzie my jesteśmy w ogóle? Chyba dobrze idę. Nie widzę tam innej drogi. Eee, czy mi się zdawało, czy coś tam przebiegło? To chyba jakieś zwierzę było.
Oh, Monkey!
Trip!
Oh, Monkey, it was horrible!
Quiet, come on!
Oh, it was so horrible, I could feel it breathing!
Come on!
Oh, go. Monkey, it's right there, it's coming!
Trip, come on!
No i dobra, trzeba spieprzyć temu pieskowi. Hm.
It's getting closer, Monkey, it's getting closer!
Haha.
Monkey,
Coraz bardziej mi się zaczyna ta gra podobać.
faster, faster!
Na początku jakoś nie byłem do niej tak jakoś nastawiony, nie wiem, nie wiadomo jak. Ale powiem wam, że fajna, fajną fabułę ma dosyć. Wciąga, wciąga, naprawdę.
Throw me up there! Quick!
Dobra, gdzie my weszliśmy? Do jakiegoś budynku. To wygląda, kurczę, nie wiem, jakieś ruiny jakiegoś budynku. Wow, dostał się do środka. Szybko, szybko uciekamy.
It's in! It's in! Monkey, quick, get up here!
Spokojnie, my sobie poradzimy.
Trip? Trip, where are you?
I'm okay. Keep climbing.
Okay, I'm coming.
Aha, ty jesteś tam, dobra.
Monkey, I found a way out. Watch out, Monkey!
Dobra. Trip jest tam, dobra, czyli musimy chyba do, do niej tam dojść. Kurczę, stuna mam aż dwanaście, a tej zwykłej broni w ogóle. E, gdzie teraz? W tamtą stronę, tak? Dobrze, kochani, wiecie co, w tym miejscu sobie skończymy ten odcinek. Ja się z wami żegnam, zapraszam na kolejne już niedługo. Na razie, cześć!